Witam Cię bardzo gorąco. Środa i bardzo gorący dzień. A ja mam kilka ciekawostek do powiedzenia. Zobaczę, co tutaj mam limit. 10-15 minut. Mój kamerzysta mi zapowiedział, że idzie do innych zajęć. <laughs> Aż się uśmiechnął. No, nawiązuję znowu do przepowiedni sprzed 100 lat, a mówiłam o tym w poprzednim filmiku. I w tej przepowiedni mówi się także, że to światło, które spływa na ziemię, te właściwie uderzenie światła będzie też takie jednomocne, ale cały czas napływa. No, niektórym się może to nie spodobać, a niektórym się spodoba, że zacznie sprzątać. Będzie wyrzucać na orbitę Ziemi wszystkie istoty nie zjednoczone z Ziemią. I one będą potem się tułać i czeka je rozpad. To było w tamtej przepowiedni. Ale mamy też inną przepowiednię i to od Inków. To są Indianie zamieszkujący tereny od równika na południe w Ameryce. I tu są przepowiednie i starych szamanów, i tych najnowszych, tych młodych szamanów, obecnie żyjących. Oni mówią to samo. Ludzkość czeka zagłada. Zagłada, totalna depopulacja. Kogo? Oczywiście znowu mówią tych, którzy nie są zjednoczeni z ziemią. Warto rozpoznać, co to znaczy być zjednoczony z ziemią. Indianie mówią, mamy rozmawiać z ziemią, mamy rozmawiać z drzewami, <clears throat> z rzekami i z kamieniami. Mam tutaj właśnie ciekawostkę odnośnie kamieni, jednak chcę zakończyć tutaj tą przepowiednię Inków. Wszystko według nich musi się odwrócić o 180 stopni, ponieważ świat postawiony jest do góry nogami.
Zjednoczenie, na pewno to ma się zakończyć dręczenie ziemi, wylewaniem w nią i do wód różnych trucizn. Ma być totalna ekologia. U mnie w domu wszystko jest ekologiczne, jeśli chodzi o środki czystości i kosmetyczne. Dalej, mamy przestać wiercić ziemię dla zasobów ziemi. Pozyskiwanie kamieni, pozyskiwanie węgla i to ma się zakończyć. Jeśli już mamy w domu coś, co nie służy ziemi, to nie od razu nie powyrzucamy tego, no bo znowu zrobimy śmietnisko, ale ważne jest, żeby od tego momentu już nie zaśmiecać. Jeśli trzeba kupić coś do zmywania naczyń, no to już wybrać taki żel myjący, biodegradalny, naturalny, bo są takie do mycia naczyń, owoców, innych warzyw. W czym się kąpiemy, w czym smarujemy ciało, szampony, to wszystko jest ekologia. Ekologia znaczy produkt. To nie jest jakaś mowa, jestem ekologiczna. To znaczy, że to jest biodegradalne i nie niszczy Matki Ziemi. A przy okazji nie niszczy mojej skóry, mojego ciała. No, przepowiednia jest dla jednych łaskawa, bo dla kogo Matka Ziemia uratuje? Jest jasno powiedziane, uzdrowicieli. Bo prawdziwy uzdrowiciel rozjaśnia wszystko to, co jest ciemne. To jest uzdrowiciel, to jest szaman, to jest uzdrowiciel. I my teraz odzyskujemy pamięć swego przeznaczenia, a to są przeznaczenie uzdrawiania. My tu przyszliśmy uzdrowić planetę. To wszystko, co jest zaburzone. A pierwotnie, by rozjaśnić galaktykę. Ale niestety na Ziemi ludzie zrobili z tej pięknej, cudownej planety, zrobili śmietnisko. I jest wiele różnych innych przepowiedni. Ja mówiłam w jednym filmiku, tutaj na zajęciach przesilenia letniego, rozmawiałyśmy w grupie z driadami i każda miała uzyskać podpowiedź, co się dzieje w najbliższym czasie, co z przebiegunowaniem, co mamy wiedzieć, co dla nas jest ważne. I młoda Dorota dostała przekaz, że będą powodzie, tornada, cyklony, więc taka zagłada. I to jest prawda.
Ja dostałam rozwiązanie w postaci metafory. Czyli zobaczyłam, dłonie idą do głębi ziemi, do grala ziemi, do łona, tak? Wyciągam to światło i wkładam do serca. Przecież to jest totalne połączenie ziemi na wszystkich poziomach, ze wszystkimi istotami żyjącymi na ziemi. Kto bagatelizuje te przepowiednie, no to tutaj ludzie bardzo się chronią, bronią, zapasy robią, różne, żeby różne ogrzewania. Jasne, jeśli mamy ten ruch, trzeba iść za tym, bo my zjednoczeni w harmonii, my będziemy mieli ruch, jak się uratować, gdyby coś się działo. Matka Ziemia uratuje wszystkich, co dbają o nią, co kochają, co rozmawiają z nią. Natomiast, bo duch, przez ducha nam idzie wszystko. Nie odmawia się duchowi. Jeśli jest ruch ducha, trzeba za tym iść. Tak jak ptaki, jak bociany. One lecą według ruchu ducha, czyli tej energii powietrza i nie mówią, ale daleko, a co po drodze będę jeść. Idą. Często człowiek ma ruch ducha, a małe dzieci, a nie mam pieniędzy. Jeśli odmawia się duchowi, to są nieszczęścia, to ciężka praca, na wszystko trzeba ciężko zapracować. A przecież ptaki podróżują kilometry, tysiące kilometrów i one nie są zmęczone, bo one poddają się tym prądom. No i mamy rozmawiać z kamieniami. No na początku, to był 90, może 5 rok, czyli 25-26 lat temu, byłam u Mateli, Leszka Mateli na szkoleniu radiestezyjnym i dużo więcej tam było, nie tylko czysta radiestezja nad morzem. Nawet wydał taką książkę i tam jestem na takim obrazku z tą grupą. I dostaliśmy, każdy z nas dostał jakiś coś do ręki, jakiś kamień. I mieliśmy wejść w ten kamień i zebrać informacje. To dla mnie było zaskakujące ćwiczenie. Nie wiem, jak się nazywa, już zapomniałam, tam teleportacja to przenoszenie, tele coś tam. To się nazywa pozyskiwanie informacji na odległość, na zagubione rzeczy, na uzyskanie informacji. Jeśli mamy świadka, tak, świadek, jakakolwiek rzecz, to możemy połączyć się z tym miejscem lub z tą istotą jakąś. No i zobaczyłam krużganki jak na Wawelu.
I tak zwątpiłam wtedy. To było moje pierwsze ćwiczenie. Zwątpiłam w siebie. Mówię, na Wawelu, kamień z takiego Wawela, no to on z całego świata miał te kamyki. No i okazało się, że faktycznie to było nie z Wawelu, ale to było chyba z Hiszpanii, z jakiegoś klasztoru. I powiedział mi, że mają takie tam krużganki, takie jak na Wawelu. No to mi to ucieszyło, bo to wiadomo, tyle lat temu to taka początek mojej drogi. Potem zapomniałam już o kamieniach, nie robiłam czegoś takiego. W 2001 roku spotkałam się z przyjaciółką, która mi tutaj powiedziała, że ona czyta kamienie, ale ty, u ciebie to jeszcze wiele lat potrwa. No i tak mnie trochę sprowadziła na ziemię, ale jednak 2019 rok jest taki filmik czteroczęściowy przesilenie letnie w miejscach mocy. Zachęcam, obejrzyj. I tam mam dwa spotkania z górą w Krasków, tam jest taka kryształowa góra, z taką skałą rozmawiam, nawet opisuję to w filmie, i z drugą, z Radunią. I Ślęża i Radunia. I znowu to zapomniałam, że mogę z kamieniami rozmawiać. Ta przepowiednia Inków mnie tak troszkę obudziła. Aha, rozmawiać, też już z drzewami rozmawiam. Z ziemią mam kontakt już długo, ale z kamieniami nie mam. Ale od czasu do czasu w podróżach wewnętrznych korzystałam z kamienia przypomnienia. I co się okazuje? Mam tutaj spotkanie z kobietami 22 lipca na kamień przypomnienia, by odzyskać w podróży wewnętrznej, odzyskać te swoje parametry uzdrowicielskie, tą pamięć, ubrać te szaty uzdrowicielki. Natomiast na drugi dzień mam też spotkanie skype'owe z kobietami, zupełnie inna podróż, a chodziło o to, żeby wypełnić te trzy grale. Gral kosmiczny, wypełnić wodą swoje łono, z grala ziemi i od siebie też tam uzupełnić resztę. Co się okazuje? Podróż niesamowita. Zaczynamy od zejścia na kamienie. Chcę podpowiedzieć, że czasami mam jakiś cel podróży ogólny, ale Nie steruję szczegółami, czekam. I tutaj i pierwsza grupa, i druga powiedziała, że to jest dla nas lekcja poddania się temu duchowi. Na ten czas takie to ważne. Poddać się, czekaj i jesteś prowadzona, masz podpowiedzi. I tu, w podróży wewnętrznej, i w podróży zwanym życiem, w gra życia. Też jesteśmy prowadzeni. I mamy bardzo dużo kamieni. Ja jestem zdziwiona, że to nie jeden, bo chciałam korzystać z kamienia przypomnienia i słyszę, każdy kamień jest przypomnieniem, każdy ma swoją historię. I dopiero kiedy okazałyśmy czułość tym kamieniom, one jakby zmiękły i wtedy dla nas pojawiły się przypomnienie i ubranie dla uzdrowicielek. My po prostu mamy sobie przypomnieć, budzenie, o którym tak dużo się mówi, to jest przypomnienie sobie, że jesteśmy uzdrowicielami, uzdrowicielkami. Następne taka już o tym kamieniu, mamy mieć je w sercu te kamienie. Nie tak, że ja jadę gdzieś i od razu kamienie zabieram. Jeśli, bo usłyszałam, nie zabiera się kamieni, to tak jak oderwanie dziecka od matki. Chyba że spytasz, chyba że wiesz, że masz zgodę na to, to co innego. Ale absolutnie trzeba już zapomnieć skała, duto i tam sobie odłupuję ze skały kamienie. No i jeszcze taka cudowna podróż do Grala Ziemi. No, chcę to opowiedzieć, bo to było niesamowite. Idziemy dość długo przez czarny tunel. Idziemy, idziemy, idziemy i ja mówię, to jest portal. Czyli trzeba było zmienić tą swoją energię, przystosować się do bardziej wyższej energii, bardziej delikatnej. I raptem w tej ciemności idziemy taka grupka, właściwie nic nie widać, raptem otwiera się szpara, otwiera się brama, wychodzą postaci wysokie z takimi pastorałami, robią szpaler i my idziemy. I wtedy jak się rozjaśniło, ja widzę tą naszą grupkę taką scaloną, to tutaj też mamy podpowiedzi, że jesteśmy jednością. Gdziekolwiek chcemy wejść w świetliste przestrzenie, to tylko jako jedność. I tak idziemy i się zastanawiam, gdzie my tu idziemy. I wita nas postać żeńska, kobieca, doprowadza do Grala, który jest jak misa kamienna, czy taka misa, w środku woda płynie.
I dopiero jak zaczęłyśmy wyrażać wdzięczność, to buchnęła ta woda, naczynie się wypełniło, a kobieta mówi, wejdźcie. I my jak weszłyśmy do tej wody, zaczęło nam się wypełniać i pięknie nasze łona się wypełniły wodą życia. To było bardzo, bardzo takie no, przejmujące, wzruszające. Były też inne ciekawostki, na przykład inaczej mi się pojawił Graal 22 kosmiczny, a inaczej pojawił nam się Graal 23. Pojawił się jako złocisty, przepiękny, świecący kwiat, z którego kielicha można było pić. A jak myśmy uruchomiły, bo ciekło z niego niewiele, ale jak myśmy zaczęły pić i wdzięczność wyrażać, naprawdę chlusnęła światło z tego kielicha właśnie dla żyjących na ziemi. I takie jest dla nas przesłanie. To jest też uzdrawianie, to jest to, co mogę zrobić dla siebie i dla planety. Właśnie pobudzać swojego grala, kosmicznego grala, ziemskiego grala, ale na końcu podróży widzę nas w naszym gralu, kielichy, trzymamy te kielichy swoje energetyczne, łonowe i trzy grale, takie słowo. Nie ma trzech grali, jest jeden gral, ale w trzech poziomach. Jeśli Ciebie zainteresowałam tematem, będę kontynuowała, jak tylko przychodzi ruch, siadam, nawet tak mi mąż mówi, wiesz, mam tylko na Ciebie 15 minut. Bardzo Ci dziękuję za palucha, za komentarz, za polecanie, bo dzięki temu tutaj te zasięgi mogą być ciut większe. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Do następnego razu.